Witam. Mamy tutaj takiego wiekowego pacjenta. Wrzesień dwa tysiące siedemnasty. Gdzieś tu był kod. Gdzie on był? Tutaj. siedem pięć siedem. To pewnie jest wrzesień dwa tysiące siedemnasty. Podłączony jest do alfabata dla ubogich. Tutaj, tutaj, tutaj kabel, cyk. Co my tu mamy? Amperogodziny. Trzeba pomnożyć razy dziesięć. Prąd, wolty. jeden przecinek siedem ampera. Ok, zaraz to sprawdzimy. Tutaj mamy taki wiekowy multimetr. Będzie siedemnaście czy nie będzie? On czasami tutaj pokazuje, czasami nie, ale blisko. Zobaczymy. Pierwszy pomiar, zobaczymy, jak wyjdzie. Pozdrawiam.